Witajcie, bracia i siostry, z tej strony Wasal, witam was bardzo serdecznie z trzeciej już części Lore'nalizy, kończącej wątek Shadowlandsów, na szczęście. <clears throat> Teraz krótkie wideo, mianowicie wideo, które jest wejściowym cinematikiem do ostatniego bossa, co jest dosyć ciekawe, ponieważ o ile się nie mylę, nigdy takiej sytuacji jeszcze nie było. Jest to taki połowiczny cinematic, ponieważ część jest in-game, a druga część jest mimo wszystko jakby takim no, pełnoprawnym cinematikiem. Niemniej jednak jest jedna fajna rzecz i o ile lubię i myślę, że cały kanał mój jest zbudowany na piętnowaniu debilnych pomysłów Blizzarda, tak kiedy wykonują kawał, może kawał to przesadzam, ale jeżeli robią coś ciekawego i pozytywnego, to też lubię to nadmienić, bo mają też czasami dobre pomysły. I ten Cinematic zawiera jeden z takich pomysłów, a także bez zbędnego przedłużenia zanalizujmy sobie ten cinematiczek.
Can your mortal minds fathom how long I have waited? Every event set in motion.
Dobra, tu pierwsza szybka pauza, mianowicie dwie rzeczy. Pierwsza rzecz to jest to, że Jailer podkreśla, że to on jest odpowiedzialny za wszystko, czyli każdy event set in motion, how long have I waited, jak długo czekałem, wszystko, co było ruszone, było ruszone przeze mnie i tak dalej, i tak dalej. Także jeszcze raz widzimy, kto jest tym głównym złym, czy tam głównym prowodierem, tak? Czyli pamiętajcie, tutaj trzeba nadmienić to jeszcze raz. Wszystko, co się stało od samego początku, jakby tak na dobrą sprawę istnienia Warcrafta, mianowicie skorumpowanie Sargerasa przez Nathrezimów, stworzenie Płonącego Legionu, Sargeras zabija swoich braci Tytanów, Sargeras rozpoczyna płonącą krucjatę, Sargeras spotyka Eredarów, czyli naszych protoplastów Draenejów, korumpuje Kil'jaedena i Archimonda. Wojna domowa na Argusie. Wyżynają się nawzajem dwie frakcje. Ci, którzy chcą się sprzymierzyć z Sargerasem i ci, którzy popierają proroka Velena. Ucieczka, tułaczka Draenejów poprzez kosmos. Skorumpowanie orków tylko po to, żeby mógł się Kil'jaeden zemścić na uciekinierach Draenejach. Skorumpowanie Azshary na Azeroth. Wojna starożytnych. Przybycie orków do Azeroth, rzeź w Stormwindzie, cała pierwsza wojna, cała druga wojna, tak na dobrą sprawę, bo orkowie, Płonący Legion i te sprawy, bo Gul'dan, nie? Cały Warlords of Draenor, tak na dobrą sprawę. Pojawienie się Lich Kinga i plagi nieumarłych na Azeroth. Upadek Arthasa, jako w sensie no, z księcia na rycerza śmierci.
Wszystkie te śmierci na Azeroth spowodowane, nie wiem, walką przeciwko Lich Kingowi i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To wszystko jest spowodowane przez Jailera. Także miejcie to, proszę was, na uwadze. Także generalnie gdyby nie on, to nie wiem, Kil'jaeden to byłby spoko ziomeczek, Archimonde byłby spoko ziomeczek, orkowie by se żyli na Draenorze, Draenor byłby cały, nie implodowałby, Lich Kinga by nie było, Plagi Nieumarłych by było, prawdopodobnie mielibyśmy króla Arthasa Mentehila w Lordaeronie i tak dalej, i tak dalej. Także bear in mind, że tak powiem, że to wszystko to jest ta osoba. Druga rzecz, którą chciałem nadmienić, zwróćcie uwagę, że w Sepulchres of the First One, czyli w tym jakby centrum tej, nie wiem, stworzonej przez First One, tych mistycznych pierwszych machinerii, jest jakaś machineria, w której jej centrum jest o dziwo Azeroth, jako taki glob kosmiczny. I to jest dosyć też ciekawe, że to się znajduje akurat w Shadowlandsach. No takie, wiemy, że jakby ten Sepulcher był połączony z innymi plane'ami, czyli ci First One jakby musieli też sobie zdawać sprawę z istoty Azerothu. Co mnie też fascynuje, że kim są tak na dobrą ci First One? Czy to aby na pewno nie są tytani, którzy, no bo zwróćcie uwagę, że w Sepulcher też się znajduje Rylygon, czyli ten konstrukt kosmologiczny. No to, a oni byli głównie obserwatorami stworzonymi przez tytanów, czy tam może nie stworzonych przez tytanów, tylko byli ich jakby obserwatorami podwładnymi. Algalon the Observer, który był w Ulduarze, miał za zadanie obserwować, czy korupcja się nie szerzy i jakby zobaczył, że istnieje ryzyko, że korupcja Old Godów rozszerzy się na cały Azeroth, to miał wykonać sygnał i dać znak do spopielenia całego Azeroth. I sam mówi, że ile istnień było poświęconych w ten sam sposób na innych planetach, gdzie ludzie się nie, czy tam te rasy się tam nie broniły. Tak więc nie zrobił tego pierwszy raz. No jakby i teraz dalej, czemu to zrobił? No prawdopodobnie też możliwe przez Jailera, nie? No to akurat nie, że śmieszkuję, bo oczywiście to była jakby decyzja Tytanów, że takie przedsięwzięcie i takie machinerie miały powstać, gdyby sobie nie radził świat z uwięzionymi Old Godami. Ale tak, to są te dwie rzeczy, które pragnąłem nadmienić. Jedziemy dalej.
Every pawn put into play, all to claim the power slumbering within your world. The soul of Azeroth.
I tu jest fragment, o którym wspomniałem, że w tym cinematiku jest chyba najbardziej moim zdaniem ciekawy i imponujący. I to jest to coś, co wspominałem przy okazji poprzednich Lore'naliz, w sensie tam Sylvanas i Anduinem, już nie pamiętam której, że Blizzard pamięta takie rzeczy i tutaj Odnoszę się do tego, co widzicie w tej chwili na swoich ekranach, mianowicie do dungeonu z najwspanialszego dodatku w mojej ocenie, Wrath of the Lich King. I mamy tutaj dungeon Forge of Souls, czyli piec dusz. I o ile to jest taka właśnie zatrważająca nazwa i nie byliśmy pewni wówczas, co tak naprawdę i jakby jakie jest przeznaczenie tych pieców czy pieca dusz. I prawdopodobnie było przypuszczenie tylko i wyłącznie takie, że to było dusze wchłaniane z Azerothu jakby śmierci bezpośrednio do Frozen Throne'u i zasilane Frozen Throne, a tym samym samego Lich Kinga. To o ile wiemy, że tutaj było jakby głębsze dno to miało, mianowicie, że tu chodziło też o wyciągnięcie duszy samego Azeroth. I to jest całkiem spoko. Znaczy ja doceniam fakt taki, że jeżeli mamy coś, co się kiedyś gdzieś przejawiło w lore, to nawet jeżeli to w tym przypadku jest trochę retconowane, bo sam wątek Jailera jest zretconowany tak na dobrą sprawę, niemniej jednak jeżeli wracają do takich lokacji, w mojej ocenie ikonicznych, bo ja tego Dunga to robiłem z dziesiątki tysięcy razy i ja go pamiętam i dlatego też was zachęcam, żebyście sami se przeszli po tym dungu, bo to jest dung składający się jakby z trzech dungeonów, tak jak wspomniałem. Forge of Souls, Pit of Sauron i Halls of Reflection. Zachęcam was jeszcze raz do przejścia się po tym dungeonie i wzięcia questów przy okazji, bo tam chyba są questy, chociaż nie wiem, czy one wpływają jakoś, czy nie, mniejsza z tym. To fajnie, że jakby te rzeczy się pojawiają, tak? Że on jest pusty, nagle machineria sama działać, sama zaczyna działać, więc to też jest takie dosyć fajne, że on jakby Jailer to uruchamia jakby z tego Sepulchera i odpala te właśnie piece. Co jest też ciekawe w jednym fragmencie, trochę dalej, nie wiem, która to jest dokładnie minuta, ale w momencie, kiedy te kołowrotki, zębatki zaczynają się ruszać, zwróćcie uwagę na ten jakby pierwszy, nie wiem, okrąg, nie wiem jak to nazwać, to wiertło na pierwszym planie. Zwróćcie uwagę, bo ja mam osobiście wrażenie, ja to zauważyłem po jakimś czasie, jak to oglądałem już kilka razy też, że mam wrażenie, że te jakby płaty tych zębatek, one w pewnym momencie tekstury na siebie nachodzą i przenikają przez siebie. Mam takie wrażenie, nie wiem, czy to ja tylko takie rzeczy widzę, w sensie, że mi się to wydaje, a to wtedy jest źle. Czy rzeczywiście tam jest taki błąd animacji, że to się po prostu na siebie nachodzi, więc no tu się już bardziej czepiam takich jakby samych wizualnych aspektów. Niemniej jednak mówię, sam plus za samo fakt wykorzystania starego dungu i jakby zrobienia z niego, że on ma jakby głębsze dno, mega duży plus z mojej oceny i jakby w samych Shadowlandsach to tak na dobrą sprawę jeden z nielicznych fajnych aspektów tego całego dodatku. Jedziemy dalej.
Wounded, vulnerable, yet teeming with Potential that I will use to eradicate this flawed reality. Death claims the soul of your world. Now, bear witness, mortals, to eternity's end.
No i na sam koniec mamy dwie, trzy rzeczy, które pragnę zauważyć. Pierwsza rzecz to, że sam Frostmourne, chciałem powiedzieć, sam Frozen Throne jest jakby tym katalizatorem duszy Azerothu i zostaje ona wysysana, która wygląda do złudzenia, przypomina Azerite w tym przypadku. Także też fajne jakby wykorzystanie tego, że przelatuje ten promień przez jakby całe Ice Crown i przez Frozen Throne'a i leci do góry do Shadowlandsów w tym przypadku. Jakby sam to fakt, że to idzie przez Frozen Throne'a, to też jest dosyć ciekawe, że ten Frozen Throne to też jakby ma drugie dno, czy tam drugi jakby miał drugą stronę medalu, no nie wiem, jak to znaczy, że ma drugie użycie, o może tak o to mi chodzi. Co mnie tylko natomiast ciekawi, że jakby w Ice Crown jest na tle Torghastu, tak? Nad nim się unosi Torghast i promień tego Azerite'u, czy tej duszy Azerothu jest przesyłany z Ice Crowna bezpośrednio do Torghastu. Niemniej jednak w końcowej scenie, gdzie widzimy Jailera w Sepulcherze, ta dusza jest wchłaniana poprzez ten globus w ten Sepulcher do góry. I to jest dosyć takie ciekawe, że w sensie jak to z Torghasta jest przekierowane do Sepulchera, a mimo to, że to nie jest powiązane, chyba że tutaj chodzi o ten sam fakt, że Jailer przyciągnął łańcuchem podobnie jak przyciągnął Kortię, to tak samo przyciągnął Zereth Mortis, chociaż tego nie widać. Więc to jest jakby taki jeden niesmaczek, który mnie zastanawia, no chyba że w jakiś cudny sposób to przekierowuje portalem, nieważne, mniejsza z tym. Ale tak, no i to jest jakby to jedno pytanie, które mnie zastanawia. No i na sam koniec jakby sama ta gra słów, że Jailera, który mówi, że bear witness to eternity's end, czyli tak jak się nazywa patch, to tak Jailer wypowiada te słowa, że bądźcie świadkiem końca wieczności. Co jest dosyć ciekawe, bo wiemy, że w Shadowlandsach jakby wieczność nie istnieje, no bo skoro dusze umierają w Shadowlandsach i giną, czy znikają, no to nic się nie dzieje, więc nie są wieczne. I on jak zostanie pokonany, to też teoretycznie zniknie. Coś jak z demonami, nie? Pamiętacie, że demona tak naprawdę można zgładzić tylko w Twisting Netherze. W momencie, kiedy go zabijemy w Twisting Netherze, on znika już na dobre. Więc jakby patrząc pod kątem Shadowlandsów też trzeba to brać pod uwagę.
Co jest dosyć ciekawe. No i generalnie to tyle w tym cinematiku. Króciutki cinematic wprowadzający do walki. Ciekawy zabieg. Fajny to, że się pojawia Forge of Souls, więc takie raz plus za to, że pomysł jest, dwa, że fajnie, że wykorzystują coś starego. No a samo wykonanie, jak zobaczymy pod koniec endingowego cinematiku Shadowlandsów, no to pozostawia wiele do życzenia, a na tę chwilę mam nadzieję, że się znowu nie przynudziliście za bardzo i że wam się podobało. Mnie pozostaje tylko wam podziękować jeszcze raz serdecznie za wasz czas i za waszą uwagę. Jeżeli wam się podobało i jesteście ciekawi ostatniej analizy, ostatniego cinematiku kończącego nie tyle Raid, co też Shadowlandsy, to zapraszam was do części czwartej. To była część trzecia, jak nie widzieliście, to obczajcie sobie część drugą, chociaż tam dużo ciężkich słów pada i krzywdzących pod kątem jednej postaci. No niemniej jednak też was zachęcam. Na tę chwilę jeszcze raz dzięki, trzymajcie się i słyszymy się w części ostatniej. Do usłyszenia.